Cześć wszystkim, tu kanał Waylohr. Dziś pokażę, jak naprawić błąd, gdy pobieranie Valorant zatrzymuje się na zero przecinek jeden kilobajta. Od razu powiem, że zwykle to nie błąd. Gdy pobieranie zatrzymuje się na zero przecinek jeden kilobajta, gra po prostu zapisuje się na dysk. Po tym procesie, tak, ten błąd pojawia się okresowo, potem pobieranie wraca do normy. Jeśli jednak jesteś pewien, że masz problemy z internetem, najpierw spróbuj wyłączyć antywirusa. Wejdź w ustawienia antywirusa i wyłącz wszystkie opcje ochrony. Jeśli to nie pomoże, spróbuj zmienić D N S na Google. Wejdź w ustawienia internetu, kliknij Zmień ustawienia adaptera, wybierz aktywny adapter, kliknij Właściwości, wybierz I P v patry, Właściwości, zaznacz użyj następujących adresów serwerów D N S i wpisz te numery. Kliknij OK i spróbuj ponownie. Jeśli to nie pomoże, spróbuj zamknąć aplikacje zżerające internet. Naciśnij Ctrl plus Alt plus Del, otwórz menedżer zadań, kliknij sieć. Zobacz, który proces zużywa najwięcej internetu. U mnie teraz prawie zero. Zamknij zbędne procesy. Możesz też wpisać firewall C P L i kliknąć OK.
Нажимаем правой кнопкой мыши, и приоритет. Ошибка тоже может попасть. Если это не помогает, тогда нужно добавить клиент для скачания фаервола. Для этого нажимаем кнопку Windows R, либо же просто вводим в поиск и запускаем. И сюда пишем firewall точка C P L. Нажимаем ОК.
Kliknij Dozwolone programy, potem zmień ustawienia. Znajdź Riot Client i zaznacz obie opcje. To powinno rozwiązać problem. Daj lajka, subskrybuj kanał. Tu był Waylohr. Na razie.